Start game.
Room name? Co? Jaki room name? O co chodzi? Create room. Może zrobimy tak.
Siemano.
Chyba że po prostu jebać to i rozmawiamy tam na tym voice chacie.
No jeżeli nie będzie się dało tego naprawić, to chyba nie będzie wyboru za bardzo.
Ja chyba nie mogę oglądać streama, bo to jest tak, że ja nie mogę widzieć, co ty robisz. Bo ty musisz mi opowiadać, co robisz, no.
Serio? Okej, okej.
Bo tak to będę oszukiwać.
No, to trzeba wyłączyć.
A nie będę widzieć czatu. Hmm.
O. No, ewentualnie możesz...
Ustawię tam czat.
No. We were here. Dobra, a ja jestem w jakiejś piwnicy, ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić.
O. Mm. Dobra.
Są tutaj jakieś bramki niby. Jest to walkie-talkie.
Walkie-talkie? Też mam walkie-talkie.
No.
Jak się podnosi tu coś? Można coś podnosić?
Ty, no nie wiem.
Bo robi mi się kółko, jak na coś najadę, ale nie mogę nic z tym zrobić.
To na E klikasz chyba.
A, mam dużo książek. Czekaj, tu jest coś napisane.
No ja nie mogę nic chyba podnieść.
Musicie kółko zrobić. Before one star in the west, take one step toward the eastern wall. O nie, to są jakieś zagadki.
O!
I też zagadki po angielsku, Kacperku. Ja nie wiem, jak my damy radę.
<laughs> Dobrze, że nie muszę pisać.
Start of... Um, może książę dostał kulkę w łeb, znaczy pomiędzy oczy.
Hmm, no, może. Kur...
Before one starts in the east, take off, take one step west, westward. They start by taking two steps north. Take one step north, step north, but don't before moving one step west. Go west some more till one still with hits the wall. The head straight for the door.
Fajnie, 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 fajnie.
No coś tam mówi o kurwa kierowaniu się w Easty i Westy. Może z tym coś trzeba.
No i ja mam pięć takich książek, które mi mówią o kierowaniu się w różnych stronach i mam mapę przed sobą i nie jestem w stanie nic z tym zrobić.
E, chyba mamy problem. Mamy chyba ogromny problem.
A naciskasz cały czas różne kombinacje, może w końcu się uda jakąś wycisnąć.
No w zasadzie to w tym momencie to utknąłem w jakimś miejscu za szafką i nie mogę wyjść. <laughs> Nie mogę, kurwa. To jest cyrk jakiś.
Aha.
No muszę zrestartować gierkę.
No to let's go, póki nie mamy za dużego progresu. <laughs>
No. Dobra, leave game.
Ciekawe, czy mnie wyrzuci.
Leave partner to die.
Aha. To nieźle.
<laughs>
<laughs> Your partner left. Hmm. O, wyrzuciło mnie. Teraz ty idziesz do tej biblioteki, jak coś.
A, dobra, dałem ready.
Ja też, już.
O, a, zmieniłaś to, okej, dobra, to teraz ja pójdę do biblioteki, spoko.
Tak. Zobaczymy, czy ogarniesz coś więcej niż ja.
<laughs> Ej, ale właśnie, jak będziemy wychodzić w momencie, kiedy będziemy mieli jakiś postęp? Jeżeli mamy kontynuować część jutro.
Nie wiem, no może coś się zapisuje. Można skipnąć, tak.
Dobra, skip.
Okej.
O kurde, ładnie tu.
Okay. Fak- faktycznie nic tu nie ma.
No.
<laughs> Jest tylko walkie-talkie.
O, to są drzwi jakieś.
O, to jest oko czerwone. Ty, no pajacem jesteś. Jest oko niebieskie, jest oko czerwone.
No powiedziałem ci to.
I ty mi nie, nie powiedziałeś mi tego. I teraz powiedz mi, idź.
No powiedziałem ci to.
Też mam wzorki i mam koło nich oczy jakieś. W sensie różne kolory, że na przykład niebieska para oczu, albo czerwona, albo zielona.
Ja mam, no ja mam o, takie oczy na ścianie.
I w sumie...
Czerwone, niebieskie.
O!
Jest, jedno jest czerwone, drugie jest niebieskie.
To...
Faktycznie i widzę teraz te oczy.
Nie po... No i teraz podaj mi y, wzór, z, który jest pomiędzy niebieskim a czerwonym okiem.
No to to jest e, ten taki świerdzi <laughs> świerdziołek.
<laughs> A opisz to lepiej.
E, Stonks.
To? A, że okej, ale takie...
Ta, ten, ten mniejszy Stonks, że w sensie, że jest tak, o V, taki ptaszek.
Okej, okej, okej. Że mam mniej...
I kółko przekreślone.
Okej, czy mam mniej takich. Ale przekreślone y, dwoma kreskami czy trzema kreskami?
Przekreślone po prostu. Tak, dwoma, dwoma, dwoma.
Czekaj, dobra, próbuję. Hop i hop.
Yy, no nic w sumie.
Co?
Nic się nie zadziało.
No jak to? To może czekaj, drugie.
A podajesz mi, podajesz mi odpowiedź
Po lewej czerwone i po prawej niebieskie.
po lewej czerwone, po prawej niebieskie?
Tak.
To nie, to powiesz mi po lewej niebieskie, po prawej czerwone.
To M i N.
Okej. No i gitara siema, wyszłam z pokoju.
Kurwa. Br- gra gratulacje.
O, i zamknęło się za mną.
E! Też mi się otworzyły drzwi. Ej, czemu może wezmę walkie-talkie?
Kurwa. Mam, mam taki zegar jak w Stranger Things w tym nowym sezonie i trochę się boję.
Nie oglądałem Stranger Things. E, dobra.
O kurwa, ktoś tu gada do mnie.
Siemano!
Nie, zamknij się, poczekaj. Ja pierdzielę, boję się tu być, boję się tu być, w co my gramy, w co my gramy.
No to jest straszne akurat, no.
Dobra, jestem w małym pokoju, przed sobą mam obraz jakiegoś chyba ptaka, który ma w zasadzie dwa dzioby, jeden jakby z przodu głowy, drugi z tyłu głowy i skorupę ślimaka na sobie. I pod nim mam trzy takie, trzy takie miejsca, w których mogę położyć, w których mogę położyć jakieś znaczki i to są chyba znaczki z tych książek.
Tak. E, nie, mam tutaj znaczki też pod ten. E,
Taki trochę żółw, jakby domek, świecznik, kwiatek.
ja, ja, ja mam domek, kwiatek i strach na wróble.
Okej, dobra, biorę domek i w takiej kolejności.
Tylko że w, w odwrotnej kolejności. Od lewej. Po lewej stronie strach na wróble. <laughs>
Czekaj, poczekaj, muszę ogarnąć, co to jest strach na wróble. Odcinek Stranger Things chyba przedostatni mi został, wiesz?
To jest...
Czekaj, strach na wróble to jest taki człowieczek z, z trójkątami czy z kółkami?
To jest taki, że jest e, tak jakby patyk do góry, pi pionowy.
No, no.
Na, gó na górze ma trójkąt, tak jakby, że to jest głowa i po boku ma takie ręce.
Aha. Okej.
Jakby.
Ale takie idące do góry, tak w...
Nie, to, to, to jest tak jakby jedna kreska pozioma i na końcu tych dwóch kresek są kreski pionowe.
A, dobra, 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 dobra. I to jest po środku, tak?
Nie, to jest po lewej.
Nie, to jest pierwsze, dobra. I to jest po środku,
Eee, w środku jest kwiatek.
który zamknięty czy otwarty?
Zamknięty. W sensie, kurwa, jak to zamknięty czy otwarty?
No bo są dwa takie jakby kwiatki. Jeden jest takim trójkątem, który jest otwarty na górze, a drugi jest taki jakby z kocimi uszkami.
To to jest z kocimi uszkami.
Dobra, idę włożyć, zobaczę.
Ej, a tu są dwa takie te...
O! S! S!
O, i domek, no.
Otworzyły mi się kolejne drzwi.
Drzwi. Mam drzwi z napisem zielony i to w zasadzie tyle. Masz coś do zrobienia z kolorem zielonym, tylko szybko, bo mnie zaleje.
Z kolorem... <laughs> Okej.
No woda mi leci, nie śmiej się, zaraz umrę.
O.
Dawaj coś z kolorem zielonym.
Zielone. Ty, no.
Czyli zakończyć na czwartym. Możliwe. Nie oglądałam finału.
Ej, też mam tu wodę. Co z zielonym?
No to... No nie wiem, mam drzwi z zielonym napisane.
Ja mam ten.
O, odblokowano osiągnięcie, co zrobiłeś?
Kurwa, zawory trzy przekręciłem.
Ty, otworzyłeś mi drzwi, brawo.
Jak?
Nie wiem, co, nie wiem, co zrobiłeś, ale dobrze zrobiłeś.
<laughs>
Teraz jestem, jestem w korytarzu. Na końcu korytarza mam drzwi.
Ty, ale kurwa bycie tym librarianem to kurwa jest turbo dziwne. Bo mi się nie otwierają po kolei drzwi, tylko mi się otwierają drzwi. Tylko ja muszę szukać drzwi.
No tak, wiesz co? Ja chyba jestem teraz w miejscu, który ty masz. Ty jesteś cały czas w tym samym pokoju?
No, nie wiem. <laughs> W sensie...
Tym, co zaczynałeś w sensie?
No mogę tam pójść.
No bo tam jest mapa i ja chyba jestem w tym labiryncie, do którego ty masz mapę.
Okej, okej. That makes sense.
O, mam, mam kompas, w sensie jakby różę, tą różę taką mam, wiesz, która mówi, gdzie jest co.
A czemu to musi być taki straszny klimat, kurwa? Dobra.
I mam napisane na ścianie Bring down the gliding light.
Dobra, dobra, dobra. Eee...
I mogę wyłączyć, zgasić lampki, w sensie... Kurde.
Mam mapę. Eee... Jak wygląda pokój, w którym się znajdujesz?
Mam, nie, bo ja pamiętam, pamiętam tą mapę i tam było, jestem w pomieszczeniu, którym ma chyba niebieski X na sobie i teraz musisz mnie doprowadzić do niebieskich drzwi.
Kurwa, jaki X? To czekaj, to chyba nie ta mapa.
To jest ta mapa, tylko ona czasami ma, a czasami nie ma tych kolorów i spróbuj pójść na górę, tam jest taka dźwignia i ruszyć tą dźwignią. I wtedy powinno ci się pokazać coś na tej mapie. Teoretycznie.
O, no.
No i teraz ja jestem w pokoju tam, gdzie jest niebieski X. Proszę zaprowadź mnie do niebieskiego takiego podłużnego.
Eee, dobra. To teraz słuchaj mnie uważnie. Jak wychodzisz z tych białych drzwi i masz rozwidlenie, to idziesz w prawo.
No.
W lewo. Znowu w lewo.
No.
W prawo.
Co?
Mam niebieskie drzwi, które są zamknięte i na końcu tego korytarza ktoś biegł.
Kurwa, nie.
Pokierowałeś mnie do niebieskich drzwi, a nie do zielonych.
Tak, bo żebyś przeszła do zielonych drzwi, to musisz przejść...
Ale niebieskie drzwi są zamknięte.
To musisz przejść, musiałabyś przejść albo... Ha, albo nie. No bo kurwa ja mam wypełnione...
Ty, a ty masz tam dwie pary, nie?
Tak, ja, ja, ja mam wypełnione i niewypełnione.
Niebieskich drzwi.
No i te zielone...
No właśnie, to może jakby wypełnione to jest pierwsza naciśnięta dźwignia, a nie wypełnione to jest druga. Jakby, że musisz się cofnąć jeszcze raz do niebieskiej dźwigni, wziąć ją teraz w odwrotną stronę i wtedy będzie może. Czekaj, ja się wrócę. O, mam niebieską gałkę, dobra. Poradzę sobie sama. Czyli wypełnione drzwi to jest gałka w dół, niewypełnione to jest gałka w górę. Ty.
No.
Bo jest taki problem, że jak jestem przy zielonych drzwiach, to one są zamknięte.
No.
Tylko gubiłam się, poczekaj. Jestem w ogóle w jakimś takim gigapokoju i po lewej mam, po prawej mam niebieskie, zielone drzwi, które są zamknięte. I przed sobą mam korytarz i w, po lewo mam korytarz. I mogę coś gdzieś w te korytarze pójść, jakby
No ale tutaj jest zielony X, kurczę.
mogę jechać tylko prosto i w lewo.
Poszłaś do złych zielonych drzwi.
Aha, no to tak mnie poinstruowałeś, no to zapraszam do kolejnych zielonych drzwi.
<laughs> Tak.
A skąd wiesz, że są złe?
Bo już widzę, gdzie jesteś. On, ona jest tutaj, widzowie.
No to...
Ona tutaj ma prosto, ślepy zaułek. Prawo, zielone drzwi zamknięte.
No, to tam jestem, no.
Lewo. Lewo to jest gówno w piździe srace. Bo tutaj są czerwone drzwi. Ale no jeżeli się przez nie przejdzie, to są drugie czerwone drzwi, które będą zamknięte. I...
No dobrze, to jestem, jestem przy niebieskich drzwiach, pokieruj mnie do dobrych zielonych drzwi.
Tylko nie wiem teraz, które... Dobra, czyli się wracasz teraz i jesteś przy niebieskich otwartych drzwiach, tak?
Tak, tylko nie wiem których.
Czekaj, idę znowu.
Czy pokolorowanych, czy nie. Ale to ty już powinieneś wiedzieć, bo ty masz wgląd do mapy, to widzisz, gdzie jestem pół godziny.
To są... Wydaje mi się, że to są puste, dobra. Eee, więc idziesz w lewo.
Ale nie da się iść w lewo. A, bo mam się cofnąć jakby.
Tak, cofasz się, cofasz się.
No to w lewo, no.
W lewo, w prawo.
No.
W lewo, żeby machnąć dynksa.
Nie da się iść w lewo.
No nie masz tam pokoiku z niebieskim tym?
A, no to jestem tam, gdzie są niebieskie, ale...
W sensie masz niebieską dźwignię, tak?
No.
No to machnij se ją.
Ale po co?
Żeby otworzyć drugie niebieskie drzwi.
No ale to zamkniemy sobie te, z których przyszliśmy.
Bo cię, one cię nie interesują.
Nie wiem, wydaje mi się, że robimy to źle, ale okej.
U, uwierz mi.
Dobra, i co? Teraz gdzie?
No i teraz wychodzisz na ten, na to skrzy- rozwidlenie.
No jestem przy białych drzwiach.
No to idziesz w lewo. W prawo.
No. Aha.
W prawo.
Czekaj. No.
Jesteś przy niebieskich drzwiach?
Tak.
No to idziesz przez nie i idziesz w prawo.
No.
I tam zielone drzwi będą.
Nie, jestem w pokoju z zieloną dźwignią.
No i tam powinny być zielone drzwi.
Gdzie?
No trochę za tą dźwignią.
A tutaj, okej.
No i po lewej powinnaś mieć czerwone drzwi.
No i mam.
No.
I po prostu tam idę?
Tak.
I co jest na końcu?
No, wyjście z labiryntu.
O, checkpoint.